Każdy z obrazków, z którymi pracujemy w Photoshopie, może być prezentowany na ekranie w jednym z kilku trybów koloru. Przejdźmy do menu obraz i pod menu tryb. To właśnie tutaj znajdują się wszystkie możliwe do uzyskania tryby koloru. Aktualnie pracujemy w trybie R G B, co oznacza, że każdy kolor, który widzimy w naszym obrazku, jest tak naprawdę kolorem złożonym. Kolorem złożonym, do powstania którego wykorzystano trzy kolory podstawowe: czerwony, zielony i niebieski. Stąd też nazwa tego trybu. Literki R, G oraz B to pierwsze litery od angielskich słów red, green and blue, oznaczających kolory czerwony, zielony oraz niebieski. Możemy pracować w jeszcze innych trybach koloru, na przykład C M Y K, L A B, w skali szarości, wielokanałowym bądź w trybie kolorów indeksowanych. Możemy również korzystać z takich funkcji jak bichromia i bitmapa. Niektóre z nich są dość egzotyczne, dlatego ograniczmy się do opowiedzenia o tych najczęściej używanych trybach koloru. Bezwzględnie podstawo-, podstawą naszej pracy w Photoshopie jest oczywiście tryb R G B. Jeżeli przygotowujemy obrazki do druku, będziemy przekształcać tryb kolorów z R G B do C M Y K. Chcąc uzyskać obrazy czarno-białe, będziemy przekształcać tryb koloru z R G B do skali szarości. Od czasu do czasu możemy również sięgać po tryb L A B, który znakomicie nadaje się do wykonywania niektórych operacji korekcyjnych bądź też retuszerskich na, na, na szczególnego rodzaju zdjęciach, na zdjęciach prezentujących szczególnego rodzaju problemy. Na pewno jednak większość operacji edycyjnych jesteśmy w stanie wykonywać, pozostawiając obrazek w zazwyczaj domyślnym trybie kolorów R G B. Dlaczego tak to jest skonstruowane w Photoshopie, że musimy taki tryb kolorów określić? Chodzi tutaj o sposób, w jaki pracują poszczególne urządzenia, które wykorzystujemy w, w produkcji obrazów, w tym, w tym toku pracy nad, nad jego edycją. Na pewno kluczowym urządzeniem jest monitor, ponieważ to na monitor właśnie patrzymy w, w czasie, kiedy pracujemy z naszym obrazkiem. To monitor jest tym urządzeniem, które służy nam do oceny tego, co robimy, do śledzenia postępów prac nad obrazem. No i właśnie monitor jest też urządzeniem typu R G B, co oznacza, że każdy kolor wyświetlany na powierzchni monitora też powstaje z połączenia tych trzech kolorów podstawowych: czerwonego, zielonego i niebieskiego.
Są też takie urządzenia, jak na przykład drukarki, czy też maszyny drukarskie, które nazywam, nazywamy urządzeniami typu C M Y K, ponieważ sposób, w jaki te urządzenia generują złożone kolory na podłożu, na którym drukują, czyli na papierze, jest nieco inny. Inne są kolory podstawowe, z których składa się kolory złożone, docelowe. Są to barwy o nazwach cyjan, magenta, żółty oraz czarny. Zupełnie inaczej zachowują się te dwa tryby koloru. Krótko mówiąc, w trybie R G B mamy do czynienia z rozjaśnianiem koloru docelowego w miarę dodawania kolejnych składników. Natomiast w przypadku trybu C M Y K sytuacja jest odwrotna, to znaczy, że im więcej składników ze sobą zmieszamy, w im większych ilościach, tym ciemniejszy kolor powstanie i bardzo łatwo jest to zaobserwować, po prostu próbując coś namalować na papierze, nakładając kilka różnych farb w tym samym miejscu. Są to zjawiska doskonale nam znane, nawet jeżeli nigdy wcześniej nie mieliśmy do czynienia z grafiką komputerową. A zatem tryb kolorów R G B jest trybem domyślnym, czy też podstawowym, głównie dlatego, że większość naszej pracy odbywa się na ekranie monitora, a monitor jest takim urządzeniem, które pracuje zgodnie z zasadami łączenia kolorów charakterystycznymi dla trybu R G B. Dlaczego mówimy o tych trybach koloru? Dlatego, że ma to ścisły związek ze sposobem definiowania kolorów w Photoshopie. O tym, w jaki sposób definiować kolory w tym programie, powiemy w następnym klipie.